Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które występują w Renault Scenic. Zawieszenie samochodów marki Renault jest z reguły mocne, nawet jeśli są one tworzone na platformie japońskiej, znajduje to odzwierciedlenie w ich orientacji, między innymi w kierunku krajów trzeciego świata. Zawieszenie Scenic dwa jest mocne, ale wcale nie trwałe. Przy przebiegu ponad dwustu zwiększa się ryzyko pęknięcia tylnych resorów, a amortyzatory zwykle już wymagają wymiany. Ciche bloki tylnej belki i przednich dźwigni, a także wsporniki przedniego amortyzatora wytrzymują częściej sto do stu pięćdziesięciu tysięcy. Wymieniane są tylko rozpórki stabilizatora i tuleje tylnego amortyzatora. Wszystkie te elementy są niedrogie. Najważniejsze, że samochód nie jest przeciążony i nie jeździ w terenie, ponieważ zawieszenie jest nadal lekkie i dobrze obciążone ciężkim nadwoziem. Przekładnia kierownicza jest wspomagana elektrycznie i dość często puka. Powód jest prosty, pękają boczne tuleje. Najprostszym rozwiązaniem jest zakup takiego od B M W, numer Z F siedemdziesiąt osiem miliardy dwadzieścia miliony dwadzieścia trzy tysiące sto osiemdziesiąt osiem. Co prawda są krótkie i zużywają się szybciej niż oryginalne, więc żywotność przed wymianą nie będzie już wynosić osiemdziesiąt do stu tysięcy, ale mniej. Idealnie byłoby, gdyby przedłużone tuleje były wykonane z kaprolonu lub podobnego materiału, powinny one mniej się zużywać. Ale biorąc pod uwagę łatwość wymiany, nie trzeba nawet wyjmować bagażnika z samochodu, możesz sobie poradzić z Z F. Mechanizm euro w samochodzie jest dość kapryśny. Awarie spowodowane błędem czujnika momentu obrotowego są rzadkie, ale z drugiej strony czujnik położenia zostaje oszukany, ustawienie wstępne kalibracji zostaje utracone, a jednostka sterująca jest kapryśna z powodu awarii zasilania, niskiego napięcia lub złych złączy. Ponownie, skanery dealerów lub ich kopie są niezwykle przydatne w tej sytuacji. Samochody mają wyłącznie napęd na przednie koła, a silniki to w większości niezbyt mocne silniki diesla. To prawda, że rzeczywiste przebiegi mogą znacznie przekraczać trzysta, więc nie daj się zaskoczyć reklamacjom dotyczącym przegubu homokinetycznego. W końcu samochody mogły wymienić dwieście już w momencie importu do Rosji, a ile ich jeszcze zgromadziło w ciągu kolejnych dziesięciu lat. Przeguby homokinetyczne sprzedawane są osobno, a zmontowane napędy są dostępne za całkiem rozsądne kwoty od porządnych producentów, wcale nie trzeba kupować oryginału za osiemset dolarów. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na łożysko zewnętrzne prawego napędu, w wielu przypadkach jest ono po prostu zapominane, ale hałasuje i kumuluje luz. Najpopularniejszymi manualnymi skrzyniami biegów w Scenic dwa są J H trzy i Junior pięć, teoretycznie z mocnymi wersjami silników wysokoprężnych pierwszego września i dwa kropka zero montowano sześciobiegową P F sześć, ale w praktyce można ją znaleźć tylko wtedy, gdy samemu właścicielowi przeszkadza takie tuningowanie.
Ręczne skrzynie biegów Renault są dalekie od ideału, a poza tym firma otwarcie pragnie dostarczać skrzynię biegów z rezerwą momentu obrotowego. Zatem silniejszy Junior pięć występuje tylko z benzyną dwa kropka zero, a z silnikami wysokoprężnymi o mocy powyżej stu koni mechanicznych, reszta jest wyposażona w bardzo słaby J H trzy, gdyby wszędzie było Junior pięć, byłoby mniej problemów ze sprzęgłami, mechanizmami różnicowymi i łożyskami. Do awarii zalicza się przede wszystkim luźny napęd, zsiadające kable oraz stopniowe zużywanie się synchronizatorów dwa i cztery biegu, które objawia się przy przebiegu dwustu tysięcy. Koła zamachowe większości silników są zwyczajne, tylko benzyna z doładowaniem dwa kropka zero oraz olej napędowy pierwszego września i dwa kropka zero mają podwójną masę, więc jeśli wymienisz tarczę i kosz na czas, nie będzie specjalnych kłopotów. Mechanizm zwalniający jest niezawodny, napęd rzadko ulega awariom i to głównie przy przebiegu powyżej trzystu tysięcy, a płyn nigdy nie jest wymieniany. Jedyną opcją automatycznej skrzyni biegów jest niesławna D P zero, czyli A L cztery. W Scenic występuje tylko w połączeniu z silnikami benzynowymi pierwszego czerwca i dwa kropka zero. I nie chodzi o to, że jest ich bardzo mało, ale wybór będzie bardzo ograniczony. Pomimo rozgłosu, to pudełko w tej chwili wcale nie jest powodem do odmowy zakupu samochodu. Wystarczy pamiętać o kilku prostych zasadach. Po pierwsze, monitoruj temperaturę automatycznej skrzyni biegów. Jeśli w trybie pracy stale utrzymuje się powyżej stu do stu dziesięciu stopni, musisz zainstalować zewnętrzną chłodnicę, dla której musisz zainstalować płytkę adaptera firmy Duster. Po drugie, dbaj o czystość oleju, a najlepiej wymieniaj go co trzydzieści tysięcy i przy okazji zamontuj filtr zewnętrzny. Pomimo czterostopniowej, skrzynia biegów posiada bardzo obciążoną podkładkę blokującą silnik turbinowy oraz elektromagnesy. Jednocześnie elektromagnesy szybko się zużywają, a ich zasięg działania jest niewielki. I po trzecie, nie zwlekaj z naprawą, jeśli pojawią się problemy. To pudełko jest stosunkowo proste i niedrogie w naprawie, ale ran nie można zaniedbać. Tak, może jeździć do ostatniej chwili, na szczęście konstrukcja jest prosta i dopóki pompa oleju żyje, a pakiet napędu nadal ciągnie, skrzynia będzie jeździć na maksymalnym ciśnieniu. Ale jeśli jeździł w trybie awaryjnym, są duże szanse, że łatwiej będzie zabrać używaną jednostkę do renowacji. Bo mocno zatkany filtr wewnętrzny i wrażliwość termiczna płytki sterownika zaworów, elektromagnesów i tłoków wyjdą ze skrzyni bez ciśnienia, z przepalonymi workami i martwą pompą olejową. Gęsty układ z dostępem do silników przez wąską szczelinę znacznie pogarsza jakość obsługi i komplikuje diagnostykę.
Jest to niestety typowe dla minivanów i nie da się nic zrobić, należy pamiętać o kosztach demontażu przodu w przypadku poważnych problemów. No i oczywiście trzeba pamiętać o przeciętnej jakości elektryki tych maszyn. To okablowanie komory silnika najbardziej cierpi z powodu brudu, temperatury i lekceważenia przez inżynierów spójności i łatwości konserwacji. To ten rzadki przypadek, kiedy silników benzynowych jest tak mało i są tak banalne, że nie ma sensu ich opisywać. Silniki pierwszego czerwca i dwa kropka zero to dobrze znana para K cztery M i F cztery R wszystkim krajowym renowatorom. Montowano je w Loganie, Dusterze, drugim Megane i wielu innych samochodach. Są silni, zaradni i prości. Ich problemy to wiek, konserwacja, wycieki, wibracje, okablowanie i wiele drobnych rzeczy. Zasadniczo należy monitorować cewki, przepustnice, koło pasowe amortyzatora, wycieki oleju w misce i uszczelkach, integralność kolektora dolotowego i plastikowych rur. I swoje trzysta tysięcy kilometrów, a w trybie taksówka i autostrada całe pięćset pokonają bez żadnych problemów. Szkoda tylko, że zużycie paliwa jest dość wysokie, przy dwulitrowym silniku w mieście stale utrzymuje się na poziomie około dwunastu litrów, a przy automatycznej skrzyni biegów będzie to całe piętnaście litrów na sto, podczas gdy jeden i sześć dziesiątych jest nieco bardziej ekonomiczny. Wynika to w dużej mierze nie tylko z archaicznego charakteru silników, ale także z wysokich przełożeń. Jako rodzinny minivan, który miał być używany z dużym ładunkiem, Scenic musiał mieć dość wysoki moment obrotowy. W przypadku silników wolnossących o małej pojemności jest to trudne, dlatego starano się zrekompensować naturalny brak momentu obrotowego skrzynią biegów. Spośród silników wysokoprężnych w Scenic drugim głównym znalezionym jest jeden przecinek pięć litrowy K dziewięć K. A głównie o mocy stu pięciu i stu dziesięciu koni mechanicznych ze sprzętem paliwowym Siemens. Wersje takie są zdecydowanie lepsze pod względem żywotności i łatwości obsługi niż słabsze wersje tego samego silnika wysokoprężnego z wyposażeniem paliwowym Delphi. Największym problemem tego silnika są zapieczone tuleje. Naprawdę nie lubi dużych obciążeń przy niskich prędkościach i prawie wszyscy popełniają ten błąd. Co więcej, olej jest wlewany cienką warstwą, a po przejechaniu stu tysięcy kilometrów zużycie pompy olejowej jest raczej regułą niż wyjątkiem. A olej wymieniają częściej niż raz na siedem do ośmiu tysięcy, dobrze jeśli raz na piętnaste stukanie tulei jest doskonale maskowane przez hałas silnika diesla, więc pęknięty blok i zakleszczone kolano to bardzo częsty scenariusz. Przy minimalnej konserwacji i zrozumieniu procesu można by tego uniknąć, ale lepiej wymieniać tuleje co sto tysięcy przebiegu, zagwarantuje to brak problemów. Na szczęście eksploatacja tego silnika nie jest bardzo kosztowna. Inne problemy nie są tak poważne. Pęka fałda E G R, pękają koła pasowe, filtry cząstek stałych i katalizatory mocno się zapchają, silnik małej mocy nie jest w stanie ich oczyścić, wtryskiwacze się zacinają, jeśli się im nie zapobiega, a o-ringi nie są wymieniane.
Układ paliwowy jest niezwykle wrażliwy na czystość oleju napędowego, uwielbia dobre filtry i ich częstą wymianę, a przy tym lepiej radzi sobie z filtrem dokładnym niż fabrycznym. Jest to szczególnie ważne w samochodach zasilanych paliwem Delphi, gdzie specyfika zasilania wtryskiwaczy przy zwartym powrocie, który nawet przy jednorazowym zabrudzeniu nie przechodzi przez filtr główny, stwarza zagrożenie całkowitą awarią osprzętu paliwowego na skutek do jego zatkania produktami zużycia pompy wtryskowej. Ale wtryskiwacze piezofirmy Siemens są tutaj mocne i dość trwałe, na szczęście silnik nie jest gorący, a głównym problemem przy ceramice jest właśnie przegrzanie i degradacja elementu roboczego. Żywotność turbiny jest umiarkowana, po stu pięćdziesięciu tysiącach możliwe są luz, koksowanie i pęknięcia cieplne, ale sama turbina jest niedroga. Najbardziej udana turbina znajduje się w silniku siedemset trzydzieści cztery, ale w siedmiuset trzydziestu dwóch pracuje dokładnie mniej niż dwieście tysięcy, niezależnie od tego, co robi właściciel. Rozpoznanie rodzaju wyposażenia paliwowego nie jest trudne, systemy mają różne przewody powrotne, różne filtry i samą pompę. Poza tym możesz po prostu spojrzeć na oznaczenia na wtryskiwaczach i pompie wtryskowej, odpowiednio powinien to być Siemens lub Delphi. Nie ma co demonizować Delphi, ale zdecydowanie bardziej problematyczny jest jej układ paliwowy. Co więcej, ma to również zalety, podzespoły są znacznie tańsze, a przy myciu wtryskiwaczy co trzydzieści tysięcy i płukaniu pompy wtryskowej co pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy, sprzęt Delphic wytrzymuje nawet trzysta do czterystu tysięcy przebiegu. Ponadto problemy są wyraźnie widoczne, z powodu zużycia zaworu zwrotnego silnik uruchamia się bardzo słabo po pół godzinie bezczynności, jest to główna oznaka problemu. Jednak biorąc pod uwagę wiek samochodu, przy zakupie nie należy ograniczać się do tak prymitywnej diagnostyki, jak rozruch na zimno i na gorąco. Lepiej jest znaleźć skaner u dealera, który będzie monitorował ciśnienie, działanie wtryskiwaczy, brak błędów środowiskowych i podobne problemy. Mocny i mocny silnik, wysokoprężny pierwszego września F dziewięć Q jest niezwykle rzadki i drogi. Sprzęt paliwowy Bosch nie jest dużo bardziej niezawodny niż Siemens, a silnik ma również problemy z tulejami i paliwem. Pompa wtryskowa paliwa nieszczelna, geometria turbin się psuje, a E G R często się zacina. A nieprzyjemne jest to, że pompa oleju jest bardzo delikatna i nie lubi brudnego oleju i długich okresów między wymianami. W rezultacie występują również problemy z żywotnością łożysk korbowodu, chociaż średnio wytrzymują one dłużej, konieczne będzie monitorowanie ciśnienia oleju z dwóch powodów. To już wszystkie informacje na temat problemów Renault Scenic. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.